YouTube, no, nagrywasz jakiś challenge, czy o co z tobą chodzi? <laughs>
Mam dosyć, kurwa, nie kurwa.
Ty nagrywasz jakiś challenge, nie zrobiłem w dwóch meczach pięć fragów, czy co? <laughs>
Zobacz jak!
O.
Łapkę ma.
Po głowie.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no, teraz to zrobisz to specjalnie chyba.
Panowie, chcemy jeszcze raz Dusta zagrać? Chcemy iść na inną mapę?
Obojętnie, byle nie Inferno, proszę.
Ancjenta możemy. Byle nie Miraż, kurwa, mam złe wspomnienia. Banuj Mirka.
A co się stało na tym Mirku? Tak go chcesz wyjebać.
Da, panuj, panuj, po co?
Po co, po co? A może się odbijesz, kurwa, to jest tylko głowa.
Ale kurwa, ja Ancjenta chcę wolę. Chłopaki, Ancję czy Miraż?
Ja wolę Miraża.
Nie, to obojętnie. Może być Miraż.
Ja też wolę Miraża na moje. No dobra, Patryk, musisz się po...
Miraż.
O, jeszcze szwedzki serwer, bo nie mogłem wybrać, zajebiście.
Pamiętaj, mecz meczowy nierówny. W tamtym nie wyszło, w tym będzie trzydziecha.
Patryk, jakbyś przegrał, kurwa, na przykład z kimś, na przykład w jakiejś walce, to nie, nie chciałbyś rewanżu?
Nie, nie wyjebane mam, stary.
<laughs>
Myślałem, że powiesz, że przebał stówę na kasynie.
No właśnie, jakbyś przejebał stówę na kasynie, to nie wróciłbyś na drugi dzień do kasyna?
No to wołaj, po, no, to, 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 to muszę na gali spotkać Wojtka Golia, bo na schodach najlepiej, na Sebek, Sebek, Seba, Sebek.
Czemu wy nie poczekacie, kurwa?
Zajeb. Nice.
Sebek, uspokój się.
To tam Krasnal, kupiłeś już, kurwa, ósme mieszkanie? Jebany, kurwa, dwadzieścia jeden lat, kurwa, bo, bo, no chłopie, on jest zarobiony, to jest, kurwa, to jest...
Zarobiony?
Burżuj.
No to jest burżuj.
To na chuja mu ostatnio, to na chuja mu ostatnio przelewałem hajs.
Jako ma, kurwa, chłopiec, kurwa, trzy mieszkania czy cztery.
Ja mu cztery paki blika musiałem robić.
Ty jesteś głupi, kurwa. Kurwa, stary, kurwa, naciągacz. My razem, człowieku, ludzi na kredyty robiliśmy.
Gala.
Gala, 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 gala.
Smok za konto nie... Faktycznie.
Jest do was.
Ja jestem frajerem.
Majonezę, kurwa.
Apsy. Ja pierdolę, że multimilioner, mój kolega serdeczny Krasnal, kurwa, nawet suba u mnie nie ma, to jest naprawdę przed wszystkiego.
Ja pierdolę majonezy.
I że widzom jeszcze nie rozdał z pięćset subskrypcji.
To jakaś kurwa jebana czy... O, Dzinold, ty, spierdalaj,
Jest rampa, rampa, rampa.
Da?
kurwa.
Siema, Kuny, daj jeszcze kod na skrzynkę Dawida.
Brawo, Stoni, uwalmy się teraz.
Nie mam.
Wziąłeś bandit?
Widziałem pięknie.
Jak? Ewrzyn, człowieku, ode mnie jest to tyle pieniędzy, że się, kurwa, prawie w grobie przekręcił.
Więcej fragów niż ja w czterdzieści rund.
<laughs> Właśnie chciałem to, chciałem to powiedzieć, ale, ale, ale mówię, nie, nie ma co pod,
Zazdro.
Macie flasha na mid?
podcinać, podcinać skrzydeł.
Ja nie mam.
Legal.
Nie mam też.
Rampa był z diglem, rampa z diglem.
Ja idę galę. Mam, mam memkę.
Leży mid.
Będziemy razem.
Wysadzam tam top mid, wysadziłem top.
Zamka dziewiątką bez sens.
Rampej.
Under nie był.
Rampy już nie widzę.
Dwóch mid. Oj.
O kurwa.
Oj.
Pałacu nie ma.
Nie, nie dam się. Albo się dam. Aj, dałem się.
O daj, daj, daj. O dupy daj. Kiedy miałam lat piętnaście, nie wiedziałam,
Cicho!
Masz M K na midzie.
co to świat. On mnie ściskał i całował, a ja mu nie chciałam dać. Ojaj, jaj, jaj.
<clears throat> Jest zamka?
O dupy daj.
Okno mogli się na cicho wsadzić.
Pałac. Pałac wstał już z prawej.
Uciekł.
Uciekł?
A.
Zaryzykujcie, grać jeden B S już wszyscy.
Jaki?
B.
E. Po głowie. <laughs> Ja szaleję zaraz. Normalnie.
Jeszcze rampa wyszła, paka, ale że mu nie zajebałem. A już miałem celownik na nim, kurwa.
Rob, rob...
Mi się przewidziało. Flash na C T.
Pieprz mnie rzeźnik?
Ja pierdolę.
Z K R zero dwanaście wpłacił.
Ja gram do zera, bo ja tak nic nie.
Ja muszę wyjebać. Gram.
Flash mid.
Rampa nie słyszała. Rampa, rampa na wyjściu.
Okno.
Wybiega, wybiega. Nie, nie, to jest na pewno nie, rampa gdzieś.
Krzesło już podchodzą mi da.
Takon. Under teraz, no ja pierdolę.
Przed kon?
Under i pod konem.
Gala.
Pod oknem.
Rampa, rampa wybieg, wybieg, wybieg. Sam.
Kurwa mać.
Leży, o kurwa.
Pod konem i gala.
Jak ktoś takiego lejta kona, kurwa, schodzi?
Tam. Czy Patryk Bandura Bandurski przestanie być boostowanym, bo jak było widać po ostatnim meczu nie pokazał się z dobrej strony.
On nie jest boostowany.
Pozdrawiam.
Jest naturalnym talentem.
Mhm.
Komu nie poszło. Właśnie przeczytał tego donate'a i jest smutny.
Widziałem chyba głowę w apsach B, albo nie, ale nie jestem pewien. Tak, widziałem, widziałem.
O kurwa. Nie mam szans, ja nie gram już, kurwa, dzisiaj nie gram. Ja nie chcę mi się, kurwa, grać, co to
<laughs>
Ugrajcie, ugrajcie, ugrajcie.
chodzi? No kurwa jebana.
Ja, chłop mi, chłop, chłop, chłop mi wyjebał, on wyjebał cały magazynek skala i on tak, o kurwa.
Pierdol się swoim mirażem zajebanym w dupę. Kurwa.
Ja powiem tak, psy, psy szczekają, karawana jedzie dalej u bandita.
Ja pierdolę, trzy, cztery mecze się takie piękne zagrałem.
<laughs>
I te dwa to jest jakaś kurwa abstrakcja, kurwa to jest, człowieku.
Jakby, o kurwa.
Się zajebie się zaraz, kurwa.
O.
Leci.
Anders, Anders skracam, spokojnie, bandura.
No i jeszcze jeden mid.
Nie ma rampy.
Dostał, dostał, dostał.
Dobrze, dobrze, podchodzę, podchodzę schody już do góry, podchodzę schody.
Nie ma rampy, wiemy już. Piwnie.
Pałac.
Jest, jest, jest jeden, dwóch, paka jest!
Nie, nie, nie.
Bomba, bomba.
<laughs>
Nie. Nie, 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 nie!
Hej, pałac.
No nie!
Za B S-em, za B S-em, za rakiety.
Leży.
Leży.
Tak, ktoś strzela. No to.
Le Ej, mit. Ma połowę dostał. <laughs>
Ej, dobra, ja ich specjalnie puściłem. Puszczam.
Tam wchodzi.
Palec, kurwysyna.
Aha.
A ja zacząłem skanować i kurwa mogłem ich zajebać obu przez skana, nie?
Nie wiem.
Ja
Ja
Dobrze, Patryk,
pierdolę.
nie wiem, jak to był frag, bo ten, ten chłop według mnie już spadł, nie?
cztery dedy.
To jest abstrakcja, nie? To jest kurwa klątwa jakaś jebana, nie?
Nie wiem, jak to jest, jak, jak to jest skill, kurwa.
Ale pamiętasz, jak było z Adamkiem? Jak padałeś, to też się podnosiłeś, teraz też się podniesiesz, Patryk.
Ta. Musisz.
Pierdolcie się kurwa z tym beza frajerskim, kurwa.
<laughs>
Obijają ci, obijają ci bebechy, ale dasz radę.
Ale idzie ci bardzo podobnie do kopyszka.
Już wstać, kurwa.
Pierdolę to bez dla frajerów, kurwa. Nigdy tego nie gram.
Braciak.
Smoke ja.
Rampa, nie widziałem smoki, a domek uważaj.
Pod, będzie potrzebny flash, będzie potrzebny flash.
Domek, a raczej domek.
Pali się.
Paliłem skurwysynu.
Znajduję dom.
Dałem najda. Zatrzymali się wtedy. Wyskoczył, kurwa, co za szczur.
Ale mi wyjebał banie nam idzie. Catwalk, podchodź po łemkę.
Jeszcze domek był.
Catwalk.
O kurwa, dwóch snajperów.
Jestem frajerem, zero ma na domku.
On...
Jest pod konem.
Bandit, to jest twój kill.
To jest mój kill.
To jest twój kill.
Czeka, skróć to.
Mój, mój, on jest mój. Mój?
Dobra, skoczył sto procent.
Chyba nie. Wydaje mi się, że ci steka wyjebie na wrotkach.
Jest!
Yes!
Cicho.
Spokojnie, spokojnie.
Ale klacz. Oje, digla ma, nie daj mu
Dobra, wiesz gdzie.
Przeczekaj go, przeczekaj.
broni dać. O.
Ławkę ma.
Po głowie.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no, teraz to zrobisz to specjalnie chyba.
No ale dwóch headów, dwa heady z igla rzędu dostać to też trzeba mieć, kurwa.
Ja.
O kurwa, ty.
Nie chce mi się żyć.
Ja ogólnie powinienem zabić tego typa.
No bo ja mam psychę zmiażdżoną, człowieku już, kurwa.
Ja na gali. Leży mit. Flash?
Poszedł.
Mida nic na razie.
Widzę nic. Znowu ten egzek na grę.
Gram od seta, gram od seta.
Mam kran złapany.
Palącą stoję.
Under mida nie widziałem.
Jebie coś fajnie.
Smoke ja pewnie.
Dałem smoka w apsy.
Fajnie jakbyś mi kona trzymał.
Smoke ja. Palę rampę.
Smoki ja.
Kona?
Ja mam kona już.
Rampę wybiegli.
Nie wyszli. Wyszli?
Wyszli, dużo, dużo, dużo.
Wyszli.
Domek.
Wyskoczył ci, do, do B S a ci wyskoczył.
Patrzę ci, patrzę ci prawo.
Co jest kurwa? Lipa jest.
Ławka.
Plecy zamknął od B jeszcze.
Ławka blisko.
Co za frajer.
To ja odjebałem.
Panowie, ja się trzymam na... A kurwa, co jest? No nie kumam, kurwa, chłop mnie tu jeszcze znowu na palącej.
Ale rundę kurwa daliśmy. Podchodzę under.
Mieć coś pod konektem.
Ej, B czyste chyba.
Oko jakiś.
Smoki jakieś.
Konem, pod konem.
Rampa wychodzi. Jeden, jeden rampa tylko.
Pod konem.
B, B, B.
Dwóch, dwóch rampa tylko wychodzi.
Dwóch B, dwóch B. Kurwa, nie trafiłem drugiej głowy.
I rampa wybieg chyba.
O, jeszcze jest pod oknem.
Nic nie widzę.
I dwóch B apsy.
Kurwa, gdzie ten szczur jebany? Cofnął?
Dostał głowę.
Kurwa, dziwka jebana, no że on nie dostał.
Kurwa, bo się zastanowiłem, Golden, za długo, kurwa. Mago.
A to się kurwa nie dzieje dzisiaj. To się kurwa dzieje, nie? Ja się powieszę zaraz, kurwa.
No.
Ej.
Kurwa, ja miałem, ja miałem dwóch w plecy z Digla, ale mnie strach obleciał przez chwilę.
Ja pierdolę, jebany w dupę miraż, kurwa, dla frajerów.
Majonezji nie gramy.
No.
Zagraj sobie P M jakiegoś na B.
Mówiłem, dobrze idzie. Nexta nie gram takiego.
Dobra.
Pod B coś, pod B coś. Under mi podchodzi albo domek B.
Bez smoków mid w ogóle.
No jest.
Leży under.
Wbiega.
Kurwa jebana.
A, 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 a.
Biegli dwóch już.
Under jeszcze, kurwa, syn, kurwa, kurwy i Ukraińca. Under, kona wam będzie zamykać. Dobra, cinema.
Nie ma szans.
<laughs>
<laughs>
Piknie go. Oj.
Brawo, Mario.
N T Marian.
Dziennik.
Wyskoczył.
Od kuchni mi wszedł.
Nie ma szans, chłopie. Nie ma szans, ja nie mogę nic zabić, kurwa.
Ja pierdolę.
Człowieku, nie mogę nic zabić, nie mogę nic zabić, kurwo. Ja pierdolę. Mówiłem, idę w chuj.
Ja pierdolę.
Stary, nie pamiętam, żeby, żeby takie rzeczy się działy, nie?
Cinema. Ty to na YouTube nagrywasz jakiś challenge, czy o co z tobą chodzi? <laughs>
Mam dosyć, kurwa, nie kurwa.
Ty nagrywasz jakiś challenge, nie zrobiłem w dwóch meczach pięć fragów, czy co? <laughs>
Zobacz jak. <laughs>
Zobacz jak.
Ja pierdolę, nie? Ja pierdolę.
<laughs>
Ja, stary, to już nie jest śmieszne, nie?
Dawać to B.
Dawaj.
Dawać, to jest do wygrania.
Dobrze, nie mam streama, kurwa.
To jest do wygrania.
No to jest do wygrania. Prawda. Daj, tak to płakał będę.
Nie B, to Gali nie podbiegł. Auto chyba skacze.
Flashuję. Boksik pierwszy, niech nie biegnie.
Dobra, ja jadę.
Dawaj, boksik, jedziesz.
A, domek. Domek, kurwa.
No.
Leży. Defa mają.
No przecież, kurwa, no
Le... Le...
Cicho, cicho, cicho.
Plantuję.
Proszę was. Ja siedzę łapkę.
Podchodzi ci, mam.
O kurwa. Dobra, ja nie plantuję jeszcze.
Ławka siedzę. E exit.
Nie widzę exit.
Exit, jest, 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 jest.
Klikam.
Patrzę. Okno nie wyskoczyło.
Nie.
Kurwa, wyjebał mi z kuchni.
No po chuj.
Z okna. No, no to osłaniałem Sebka, no co po chuj.
Gala, ale mi zajebał.
Po chuj.
Jak ci wyjebał z kuchni, jak Sebek był na defaulcie?
Morda.
No i osłaniałem go, kurwa, shorta i tutaj patrzyłem. No i wyjebał mi mnie z, z okna tego tam, no. Co w tym dziwnego. Możesz plantować.
Wygra to. Amo nie będzie miał zaraz.
Brawo!
Brawo! Mówiłem, kurwa, wygra to.
Nice, nice, nice.
Pach, pach.
Trzy fragi moje.
Wiesz, że w tym klaczu z W H P zabiłem więcej niż ten mecz?
W meczu?
Ryj. Przez dwa poprzednie chciałeś powiedzieć chyba.
Ja wam dam flash pod okno, jak złapiecie kontakt.
Pójdźmy, pójdźmy, pójdźmy.
Flashuję.
Cicho, cicho, cicho.
Jebać tego smoka, dawaj.
Jedziesz, Bandy, jedziesz, Bandy. O kurwa, flasha, flasha dali.
O kurwa, ale afera.
Uuu.
Leży.
No bo kurwa na tym ty.
U, boks.
Plecy.
Plecy!
Leży, kurwa, psina jebana.
O, jedź, boksik, jedź, jedź. Musisz, musisz, jedź, boksik, jedź, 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 nie bój się, nie bój się.
Chodź tu, kurwa, konfidencie. On, on jest mój.
Boże, pa, pa.
Mania.
<laughs>
Ej, pilnuj.
Ale jest progres i zrobiłeś tyle fragów, co w C T. On jest mój.
Chciał, chciał, chciałbym jego japę zobaczyć, jak chłop go gasi five sevenem, kurwa.
Jeb.
Patryk, weź, na, weź odpal nagrywanie O B S-em. Chodź.
Pierdalaj.
<laughs> Weź na, o, nagrywanie O B S-em odpal, bogam. Ale Patryk jest forma mutant przed lanem. <laughs>
Ale serio, stary, grałem dzisiaj w chuj mecze i grałem bardzo ładne mecze, no biją mnie jak dziwkę, no.
Nie no, to prawda, to prawda, to prawda, no.
Kurwa, no te chłopy dwa i pół koła elo to nie mój level, no kurwa.
No, aha.
Ty masz, ty masz,
A Mariana level? Zobacz, jak ładnie ładnie zobaczy na.
No dobra, ale stary, ja mnie, kurwa, dostałem wylewu chyba, kurwa.
ty musisz zmienić nick na, na, na tym, na Face It Bestia z Czerwonaka, kurwa. To jest wszystko.
Ja pierdolę, nie.
Patryk, możesz dać kamerę?
Nie.
Daj, Patryk, kamerkę nam, daj mi trelo, treli.
Nie, dobra.
<laughs> Rzucam insta, rzucam insta.
Po tej rundzie. Idzie okno.
Ej.
Fleszuję kona.
Gala boost, kurwa!
Fleszuję kona.
I
O, okno po prawej, okno po prawej.
leży z okna.
Ej.
Nice, kurwa.
Dwóch z gali wyjebanych.
Dżungla i schody, dżungla i schody.
A B mamy czyste, bomba, bomba na B, da.
Dwóch z gali wyjebanych, wjeżdżam B.
Okno. Okno, dżungla. Twoje, super, super, super.
Leży kurwa z okna. I ten rampę dojechał jeden.
Ah.
Rampę dojechał. Albo gdzieś...
Ja pierdolę.
Jest!
A. Uuu, ale jaki tutaj był kurwa z tych schodów, ty. Pewny.
Frajer, kurwa.
<laughs>
Wracam teraz.
Jak będzie ci pikować, to musisz rzucać wam flesza.
Jest.
Flash poleciał.
Wow! Paląca.
Ale poszedł, kurwa.
Gala, under.
Super box, kurwa.
Paląca.
Ale dżunglę.
Under, gala, under, under ginie.
Smokuję C T, C T jest chłop.
Under, gala żyje.
No to C teraz.
Odwrócony kładę.
Uuu.
Ej, ticket, pomocy! Kurwa mać, no.
Kiedy skocz.
Bandit double kill.
Puśćcie mnie.
O, cicho, jedzie. Cicho, proszę, puśćcie go, puśćcie go.
Ej, ci plecy do lewej, Patryk.
No.
Bach!
Smoku rzucę. Patrz jak poszedł.
Nice, kurwa, bandyta.
Kurwa, ale on się obudził.
Jebać hejterów, ale dałem dwie pestki, kurwa. One tapy tak zwane.
Ej, mida do...
Rzucajcie granaty.
Ja mam smoka.
Mój będzie, mój będzie z opóźnieniem.
Ja mam smoka.
I lampę daję górą.
Poczekajcie chwilę, poczekajcie, spokojnie.
Czekajcie, niech wybuchną, spokojnie.
Tak.
Fleszuję.
Fleszuję raz
Smoka.
Teraz dawajcie, teraz, teraz.
rampę i fleszuję na...
Pierdala gdzieś wariatka, kurwa, skądś.
Eee, ja dostaję.
Pod drewno.
O, ale dałem kurwa teraz kierę.
Uuu.
Obity.
Pod drewnem ticket, ticket.
Mogłem zajebać też parę.
Ale ja!
O ty kurwa, myślałem, że go zabiłem!
To fake roku.
Myślałem, że go zabiłem!
Kurwa, mogłem pestkować.
O pierdolę, już odpuściłem, myślałem, że on padł.
Ale, ale ogólnie
Mam A W P, chcecie. Mam.
Dobra, wróćmy na mida.
wydaje mi się, że powinniśmy kurwa od razu przebić tego smoka. W sensie, jak on jeszcze się nie rozbryznął, bo my byliśmy blisko.
Zamknął od rampy.
Strzelaj mi ścianę, kuń, jak już będziesz. Strzelaj, strzelaj. Bardzo.
To jest strona.
Dobra.
Nie wiem, czy nie dojeżdża.
Ale
Gala.
Okno jest.
ja nie wiem, czy oni nie... Ja ryzykuję, że to B.
Okno snajper. Gala.
Ja idę z tobą, bo ja mam pakę.
Gala leży jeszcze okno snajper.
Wychylił kona, wychylił kona!
Okno i gala.
Nie, dojechał, dojechał.
Chodź, chodź, chodź. Chodź do B S-a.
Zero ma jeden. Plecy możecie mieć zero.
Chodź do B S-a. Możesz mieć ewentualnie innego
Ginę, kurwa. Gala, gala, gala. Wyjechał mocno.
Patrz. Gala leży. Przejmę kuchnię.
Za B S-em może być.
Plantuj.
Fejkuję. Kładę teraz.
Mam lowców jestem.
Idź apsy.
Daj mi te granat, daj mi flesze dwa y, majonezi.
Gala, uwaga tylko. Kuchni nie może być.
Plecy, plecy, uważaj, on o tobie chyba wie.
I gala chyba. Kuch... Co?
No i chuj.
Dobra.
Ale kurwa, chuj, że mnie złapał nagle.
I... No jak jakoś nie zginął z kuchni?
Ja idę od apsów.
Mogę rzucić C, tylko nie mam smoka.
Ja dam, ja dam C T.
No a schody Dawid dajesz?
A.
Chyba najdę rampa.
No to rzucaj, to rzucajcie od razu.
Może ja rzucę lampę wam.
Smok w apsy od razu.
Podchodźcie. Dam flesza zaraz jeszcze.
O, znowu rampa, ja wyjeżdżam.
Uwaga na drewno, C T widziałeś?
Tata.
Drugi.
Trzeba przebić, trzeba przebić.
Pod drewnem, bo na drewnie uwaga.
Palę fajery.
Mogę jechać pierwszy.
Leży. Jest
Na ławce gdzieś, na ławce gdzieś.
Rozbijali smoka.
Plantuj, o, o, de, kurwa, opozycji.
Woda, łupa gdzie.
Nie żyje.
Ticket.
Ticket.
Obiegaj ktoś, obiegaj ktoś,
Chowajcie się.
Po głowie, po głowie w dżungli.
kurwa, obiegaj ktoś.
Dżungla,
Już nikt nie obiegnie,
To już chuj teraz.
dżungla koncetę, dżungla koncetę.
już nikt nie obiegnie. Graj, graj na dole i bejtuj z dołu.
Ja pierd...
Strzel coś boksik, jakiś się schowaj.
Palące ci wychodzi.
No kurwa, i znowu mi fajeruje, no!
B. A, a my jesteśmy, kurwa.
A taki kurwa.
Jak my możemy takie rundy przepierdalać? Niesamowite to jest. Palak, dwa palaki.
Odjechał!
Leży, leży.
Leży.
Gala! Leży gala.
Nice.
Chcecie do B zamknąć?
Wejdźmy razem, gale, tyle.
B, za B, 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 B. Ja zajebałem z B.
Super.
Ostatnia ja powinien być.
Kładę, kładę wam pod galę.
Patrzę okno, jakby wyskoczył.
Lecę może.
Chuj wie.
Może być, no.
Paka na galę. Rela daleko z tym.
Jest git.
Domek, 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 domek.
Biegnę na respatero, może go złapię w domku.
Gdzie w domku stał? Rampa.
No na wyjściu.
Rampa. Zreloadował kołacha.
Rampa do mnie?
Tak, zreloadował kołacha. Wraca, patrzy A.
Ktoś skoczył na górę, to mnie pojebie.
Chyba wskoczył właśnie.
Ja go nie huntują oczywiście.
Czekajcie go jebać już.
A to kurwa jebana.
No jest na respie.
Powinien być nasz mecz, kurwa, te dwie rundy.
Ja nie wiem, czym się nie wjebał, tak jak na pistolu. No to B.
Możemy.
Idźcie w czterech na razie. Spróbuję za zabić i biegnę do was.
No to dobra. Daj do okna majonezy. Daj mi granaty, jeszcze majonezy, potem jak wyrzucisz, to ja zafleszuję.
W jakim wieku przestałem być prawiczkiem? Jak miałem szesnaście lat.
Daj, Polaka mi daj.
On daje smoka zajęcie apsy.
Weźcie bon. Kurwa, stąd weźmie, stąd weźmie.
Łącznik wszedł. Ja biegnę.
Ej, wskoczył na, na daszek.
Dam smoka i idziemy kąt.
A wupa.
Chodzi.
Fleszuję, jedźmy.
Ale nas
Jest na tym, na karze.
Weź bombę, Marian.
przeora, przeora nas.
Weź bombę.
No to ora już kurwa. Nie wybiegacie,
Chuj, no nie wiem, czy to.
Ja się zablokowałem.
kurwa.
Ja nic nie widzę. Po głowie, po głowie, po głowie! Kar po głowie!
Edward leży, Edward.
Kar po głowie, kar po głowie!
Leży.
Super.
Ar leży. Trzymam plecy.
Plantuję standard.
Patrzę Matrix, patrzę Matrix.
Ale wyszedł mi, wyszedł do slajdu.
Side!
Kurwa no.
Leży.
Wyjebał mi cały magazynek prawie.
Matrix.
Exit.
Pleców nie widzę.
Ja nie piknę to, mam M P dziewięć.
Pleców nie ma, gali nie ma na razie. Chyba we dwóch tam są.
Jakoś flashnąć, kurwa, i przeskoczyć.
Biorę bombę. Plantuję.
A W P ma sobie po prawej gościu.
Mógł wejść, mógł wejść. Okno.
Gala. Nie da rady, się spejtowałem tu mam.
O nie, no kurwa, no w skoku, no skopa, kurwa, jeszcze.